Opowiem Ci teraz, jak zakładanie jakiegoś celu w relacji z dzieckiem tak naprawdę jest łamaniem zasad budowania więzi z nim. I tak naprawdę znowu to się tyczy według ludzi dorosłych czy Twojego partnera. Jeżeli idziesz rozmawiać ze swoim partnerem o czymś ważnym i z góry zakładasz, że osiągniesz A, B, C, no to w tym momencie to jest strategia postępowania, która sprawia, że nie nawiążesz z drugim człowiekiem prawdziwej, głębokiej więzi, która daje poczucie akceptacji, wyrozumiałość, poczucie tego, że jesteście oboje tolerowani, że się lubicie i możecie sobie ufać. I tak naprawdę kontakt między ludźmi, zwłaszcza z dziećmi, nie do końca jest taki trudny, jak nam się wydaje. On wbrew pozorom i wbrew temu, co mówią psycholodzy rodziców, to nie jest kontakt, relacja, która wymaga jakichkolwiek szczególnych umiejętności, a już tym bardziej nie wymaga poświęcenia. Nie wymaga poświęcenia. Żeby nawiązać taki kontakt, taki głęboki i prawdziwy, wystarczy wiedzieć, co się dzieje w nas, w naszym środku. I teraz znowu wracam do energii żeńskiej. Jeżeli my wiemy, co my czujemy, czego my pragniemy, to zupełnie inaczej podchodzimy do rozmowy z drugim człowiekiem, nieważne o czym, czy o czymś fajnym, czy o problemie. Jeżeli my wiemy, czego my chcemy, czyli znamy siebie wewnątrz, no to w tym momencie jest nam znacznie łatwiej nawiązać prawdziwą, głęboką więź z drugim człowiekiem. Dlatego tak ważne jest, żeby wsłuchiwać się w uczucia, we własne myśli lub obserwować to, co dzieje się w relacji z tym drugim człowiekiem, dla którego poczyniamy właśnie taką obserwację. Tak naprawdę drugi człowiek zawsze daje nam informację zwrotną o tym, na ile zbudowaliśmy taką więź. I to jest trochę tak, jakbyśmy ze sobą tańczyli, nie? Trzeba wyczuć rytm, trzeba wypróbować kroki, połączyć się z krokami partnera, zgrać się. Do tego wszystkiego jeszcze trzeba dodać pewną muzykę i do niej się dopasować. Natomiast ten proces jest wart zachodu, ponieważ jeżeli to zrobimy, to obie strony zdobywają odwagę. Zdobywają odwagę, żeby się otworzyć w trakcie kolejnych spotkań z tym samym człowiekiem. Natomiast jeżeli z góry założymy jakiś cel inny niż samo bycie i budowanie kontaktu, więzi i nici porozumienia z drugim człowiekiem, wzajemnego słyszenia się i dostrzegania siebie nawzajem, wtedy ten kontakt jest praktycznie nieosiągalny, a już na pewno nie z dziećmi.
Bo taki kontakt z drugim człowiekiem to jest pewne wydarzenie, pewien proces, który odbywa się tylko przez chwilę między ludźmi, tylko tu i teraz w danym momencie. Ale im częściej się pojawia, tym bogatsze i pełniejsze staje się nasze wspólne życie i nasza więź i relacja. Dlatego my kobiety na przykład tak bardzo przywiązujemy się do partnerów, którzy są naszymi przyjaciółmi, którzy potrafią nas wysłuchać, którzy jako tako nauczyli się już spełniać rolę psiopsiółki. A to wiecie, bardzo często nawet jak nam się nie układa w różnych sprawach takich, wiecie, dla dorosłych, no to w tym momencie kobieta jest w stanie zrezygnować z tego obszaru na rzecz poczucia bezpieczeństwa, jakie dostaje właśnie tą głęboką relacją. I to jest jeden z bardzo ważnych powodów, dlaczego w parach i małżeństwach, które są ze sobą już kilka lat, zanika sfera seksualna, a oni dalej ze sobą są, tak? Kobieta rezygnuje z tych spraw na rzecz tego, żeby fajnie między nimi było, żeby właśnie dostawała poczucie bezpieczeństwa, wyrozumiałość i właśnie taką głęboką więź, gdzie wie, że zawsze w każdej chwili może na tym swoim partnerze polegać, że jest rozumiana, czy do końca to nieważne, ale on sprawia wrażenie, że rozumie, <laughs> nie? I po prostu jest obok nas. Dobra. Kontakt jest podobny do przekraczania mostu, do odwiedzania się nawzajem w granicach naszych światów, ale bez zawłaszczania i wzajemnej ingerencji. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Nie? My mamy swój świat, drugi człowiek ma swój świat i nasza relacja i więź tworzą się w momencie, kiedy my się zdecydujemy podejść do tych granic, spotkać się na tych granicach. Wszyscy potrzebujemy bliskości i obecności innych, a z drugiej strony chcemy też uznania dla naszej odrębności i przedmiotowości. I dodam tylko od razu, że tego samego potrzebują dzieci, czyli my chcemy doświadczać chwil, kiedy się do siebie zbliżamy, kiedy łączymy nasze światy, bądź są one sobie, wiecie, bliskie tu i teraz. Natomiast potrzebujemy też odrębności i pobycia samodzielnie. I dokładnie tego samego potrzebują dzieci. Im starsze, tym potrzebują więcej swobody i odrębności.
Swoją odrębność i podmiotowość szczególnie dzieci sygnalizują już od pierwszego roku życia, kiedy wypowiadają pierwsze słowa, a wśród nich pierwsze świadome nie. I teraz słowo nie, moje drogie, to po prostu jest też coś bardzo ważnego do przepracowania i przemyślenia, bo my zazwyczaj jesteśmy uczone, że słowo nie oznacza sprzeciw, że dziecko jest niegrzeczne i w ogóle nie powinien tak mówić do rodziców i należy mu się kara. No właśnie, a słowo nie jest przepięknym słowem, bo ono oznacza, że dziecko i drugi człowiek czują i znają swoje granice, granice swojego świata i mówią ci wyraźnie, że masz nie wchodzić na ich przestrzeń, bo podepczesz ich wartości. Pomyśl nad tym. Nie. Jak dziecko mówi nie, to dziecko ci mówi, że przekraczasz jego granice. I pomyśl sobie teraz w relacji ze swoim partnerem, jak się czujesz, kiedy twój partner próbuje przekroczyć twoje granice. Jak ty się wtedy czujesz? Bo wiesz, szczególnie jeżeli jesteś mocno związana emocjonalnie ze swoim partnerem, to weź pod uwagę, że twoje dziecko jest do ciebie jako do matki przywiązane miliard razy bardziej. I w momencie, kiedy ty łamiesz granice dziecka, które właśnie powiedziało ci, że nie, ja nie chcę, a ty nie reagujesz w odpowiedni sposób, o którym jeszcze będę mówiła, ale w ogóle nie słuchając twierdzisz, nie ma nie, robimy, idziemy i koniec, no to to jest dokładnie tak samo, jak poprosiłabyś o coś twojego partnera, a twój partner odwrotnie, <laughs> że on by cię o coś poprosił, ty byś powiedziała nie, a on by na tobie wymuszał i byś usłyszała nie, nie ma nie, bo ja chcę. Same wiemy, w jakim obszarze tak często doświadczamy tego typu sytuacji i pomyśl sobie, że dziecko również czuje się właśnie tak poturbowane emocjonalnie. Więc następnym razem, jak zareagujesz jakoś nerwowo na to, że dziecko powie nie, zatrzymaj się. Zachęcam cię, zatrzymaj się i spójrz, przypomnij sobie to, o czym teraz mówię. Popatrz na swoje dziecko z taką czułością, z taką głęboką czułością i miłością, jakie twoje dziecko jest mądre, że potrafi zawalczyć o swoje granice, bo to jest umiejętność, która przyda mu się w dorosłym życiu. I wystarczy, że my rodzice po prostu nie zadepczemy i nie zepsujemy tej cudownej dziecięcej umiejętności stawiania granic, to wtedy w wieku dojrzalszym, nastoletnim i później dorosłym nasze dzieci nie będą wydawać tyle kasy na psychologów, psychoterapeutów i psychiatrów, ile wydaje nasze pokolenie. Wystarczy, że nie będziemy tak agresywnie łamać ich granic postawionych słowem nie. Wystarczy na dzisiaj, przemyśl ten temat. Tymczasem trzymaj się ciepło. Cześć!